Witam ponownie. Jest dwudziestego trzeciego lipca, rok dwa tysiące dwunasty. No i dziś obchodzony jest dzień yy, wędrownika. Dzień wędrownika, bądź inaczej włóczykija. A ponieważ ja lubię się włóczyć po świecie, po ciekawych miejscach, no to postanowiłem, że przyjadę nad Liwiec i sfilmuję, mm, i sfilmuję atmosferę nad nim. W ten sposób uczczę Dzień Włóczykija. Tak, woda w Liwcu jest bardzo ciepła i czysta. To jest słoneczko, które się w wodzie odbija, bo pogoda jest dzisiaj przepiękna. Świeci słońce i wieje bardzo lekki wiatr. Dzień Włóczykija oczywiście święcić uważam trzeba. Ja wybrałem się na swoim rowerze. Właśnie stoi na plaży. To ten biały. Jest tu sporo fruwających jaskółek, ponieważ no, piękna jest ta wyspa. Piaszczysta. Takich w okolicach Liwca jest bardzo dużo. Po przeciwnej stronie jest podobna. Jest tu sporo jaskółek, ponieważ one w tych burtach wysokich budują sobie swoje schronienie, gniazda. To właśnie jedno z nich. Nie wiem, czy uda mi się je na tyle zbliżyć. O tak, właśnie to. Ten otwór w burcie to nic innego, tylko gniazdo jaskółek. Można ich tu spotkać bardzo wiele. No, warunki do tego, by żyć nad wodą w takiej burcie są rewelacyjne, bo jest tu mnóstwo owadów. Panuje cisza, praktycznie niczym nie zmącona.
I jeszcze raz ujęcie mojego rumaka. Jak dotąd spisuje się rewelacyjnie, myślę, że mnie nie zawiedzie i w tym roku. Zawsze wypuszczam się z nim w wędrówki po ciekawych miejscach w Polsce. No i przypomnę raz jeszcze, jestem nad Liwcem we wsi Turna. Tak pięknie wygląda. Jaskółka szybująca tuż nad samą wodą, łapiąca jakieś drobne owady, których jest tu sporo. Tak to na ten moment byłoby tyle. Kończę. Za chwilę odezwę się ponownie.